Cześć, to znowu ja. Znowu jestem w ruchu, <laughs> ruch to zdrowie i znowu Cię stalkuję <laughs> moim gadaniem. Ale jeżeli to słuchasz, to znaczy, że ostatnim razem Ci się podobało, a może jesteś nową osobą. Także witam Cię serdecznie. Pogadamy sobie znów o szczęściu. Jak być szczęśliwym? I jest to bardzo proste. Po prostu najpierw musisz lubić siebie. Jeżeli lubisz siebie i akceptujesz swoją osobę, to znaczy, że jesteś już w połowie szczęśliwym. <laughs> Żartuję. Nie, jesteś całkowicie szczęśliwą osobą. Nie każdy lubi siebie, nie każdy siebie akceptuje. Jest to duży problem. Ale to, jacy jesteśmy w środku, tak ludzie nas postrzegają na zewnątrz. Jeżeli lubisz swoją osobę, ale tak naprawdę odpowiedz sobie szczerze, <laughs> możesz to szybko zmienić. Może nie tak szybko, ale warto. Warto polubić siebie, a też warto nad sobą pracować. Jeżeli nie jesteś w pełni usatysfakcjonowaną osobą, no to warto podjąć taki mały krok, żeby to zmienić. Osoby, które lubią siebie, naprawdę emanują od siebie dobrą energią.